Witajcie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22. I tak, tamten odcinek był zakończony i teraz od razu lecimy z nowym odcineczkiem. Ogólnie poza odcinkiem nic tutaj nie porobiłem, lecz jak skończyliśmy sobie pracę na polu numer 46 i jak pamiętamy, oto tutaj było pełno tych kamieni, to teraz robimy to inaczej, bo ja będę kultywował trochę, a pracownika zatrudnię do wykopania. Do wykopania, może nie wykopania, ale to pozbierania kamieni. Ej, nie bierz tylko półka. Zapalamy światełko. Tu mi się nie podoba ten wjazd, tutaj wam powiem. Tu będę musiał coś w niedalekiej przyszłości zrobić. Ale co? Jeszcze sam o tym nie wiem. I pytanie, gdzie ja mam teraz zbieracz kamieni? Gdzie ja go wcisnąłem? To jest kłęboszania, czyli to wgniatania kamieni w glebę. A tutaj my mamy zbieraczkę kamieni. I przy okazji też będzie kultywowało. Czyli no, wyjdzie na dobre. Bo teraz to sobie to rozłożę, aby wiedzieć, jak zatrudnić pracownika. A ja sobie tutaj troszeczkę pokultywuję. I teraz sobie fajnie cofniemy. Oj, nie no, tutaj ma 56% kamieni w tym. Bo kiedyś to zostawiłem. No dobra, dobra, dobra. To niech tutaj zbiera, a wścięło mi grę. Ale patrzcie, ja... On się nie pierdzieli, ty jak... Ale szybko on jeździ. On ma to pole szybko ogarnięte, coś czuję. Dobrze, no to co? Ja zabieram się za nowe pole do roboty, ale zanim to tutaj coś ogarnę do końca, zobaczymy na kontrakty, prasowanie PL i zbiór plonów. Dobrze. To też to ja to zrobię. Ale najpierw czekajcie, czy ja ci coś już mam przygotowane gdzieś? Nie, wszystko jest do roboty. Dobrze, to co? To ja tutaj, słuchajcie, ciekawe jak on to teraz to wyrówna. Cofnie, tak? A patrzcie, równo cofnie. I teraz dopiero pojedzie. No elegancko. Ogólnie nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale foto się świeci, a choinkę mam wyłączoną. Bo po co się ma tam świecić w trakcie dnia. W nocy ją sobie zawsze włączam. Dobrze. Już ci ucieka stąd, bo za chwilę będziesz mi tutaj wjeżdżał na mnie. Dobra, to co? Ja zabieram się, słuchajcie, za kultywację. I widzimy się, jak będę miał tutaj troszeczkę chyba ogarnięte do przodu to wszystko. Bo jak sami widzicie, jak na razie to Będę robił to aktualnie to, co widać, a jak na tą chwilę obecną to nie mam za bardzo żadnych tematów do opowiadania. Chociaż jest taki ten temat, że nie tylko, słuchajcie, teraz każdy się zdziwi. Nie, to nie będzie daily, że filmy codziennie, tylko że filmy będą może prawie codziennie, a po co drugi, co trzeci dzień z farminga, bo też na kanał dojdzie inna gra, a nie tylko farming. Także no będzie ciekawie i to wszystko planuję w 2022 roku. Czyli no będzie ciekawie. I filmy będą częściej, nie raz albo nie dwa razy w tygodniu. Czyli no będzie gitara. Film ogólnie, który teraz nagrywam, to słuchajcie, jest nagrywany 25 grudnia. Godzinę nawet wam podam za 10, 14, na dworze zamieć, śnieg sypie jak popętany. No to ja pomyślałem, skoro mam taką okazję, taką atmosferę, to czemu nie, zabiorę się za nagrywki i coś tutaj sobie tak ogarniam. Zapraszam też na mojego Discorda, link macie podany w opisie, tam możecie mnie spotkać, popisać, a może znajdą się jakieś osoby i mówię jakieś tam wspólne nagrywki, no czas pokażę, jak to tam może być. Kończę pomału już tutaj kultywację. Ja wam powiem, że dzięki kultywacji tutaj no jest więcej zabawy, ale w końcu ten kultywator jest użytkowany do czegoś, skoro siewnik nie ma wbudowanego kultywatora, także no można inwestować w różne maszyny i można się tutaj rozwijać. To jest super opcja akurat. Jeszcze ten przejazd i mam tutaj wszystko zakultywowane. Ten pracownik sobie spokojnie zbiera kamienie. Za chwilę będę musiał do niego zobaczyć, jak to ma z pojemnością w tej zbieraczce. A potem chyba zajmę się sianiem i troszeczkę też koszeniem trawy. Zobaczę, jak sobie w ogóle pracownik radzi z koszeniem trawy. Także no, zatrudnij go do tego. Wysyłać go tam na razie nie będę chciał, bo to jechać mogę sobie tak prywatnie samemu. Dobra, niech tutaj jest koło tej wody opryskiwacz. Dobra, jak daleko tutaj masz? Powiedz. 100%. 100% masz i ciekawe, co zrobisz dalej. Zobaczmy, co ten pracownik zrobi dalej.
<laughs> Czy to jest jakiś błąd? On nadal te kamienie zbiera. Ej no. On nadal te kamienie zbierał. Co jest grane? Muszę jechać opróżnić mu teraz ten zbiornik, ale na polu żadnych kamieni nie ma prawie, nawet zobaczę. Tak, większość jest pozbierana. Posiewu, jak zasiejemy pewnie kolejne tam zboże, to na pewno coś tam wyjdzie z tych kamieni. No ale słuchajcie, iż mimo to jest to dziwne. Gdzie miałem teraz te kamienie wysypane? Oczywiście mój telefon. Nie mam go wyciszone. Teraz nie pamiętam, czy ja te kamienie miałem w ogóle wysypane. Celuję, nie pamiętam. Czy one byli tu? Nie. Tu jest ogni, chociaż tam tego nie było. Nie pamiętam, czy ja te kamienie wysypywałem. A może ich wcale nie wysypywałem. A jeśli tak, to nie pamiętam gdzie. Zobaczę sobie jeszcze tutaj. Czy czasem tutaj czegoś nie wysypywałem? Bo naprawdę nie pamiętam. Czy tutaj coś było? Nie, tutaj jest tylko bajorko. No, taki kanał. No to mi się wydaje, że gdzieś tutaj to opróżnię, bo tutaj to nie będzie mi raczej w niczym przeszkadzać tu. O, to tutaj to opróżnię. Dobrze. Wyładuj tutaj, Ctrl I. Ok, czyli gdzieś tutaj to wyładujemy, będzie ok. Tutaj może być. Ctrl I, wyładuj. I tutaj będę gromadził te kamienie. O, cię jechał. Trochę ta kubka jest, nie? Dobrze. Tutaj po takim nierównym terenie. Ale to będę musiał wykładzić prędzej czy później. Dobrze. Jeszcze raz zatrudnię sobie tego pracownika z tej strony teraz. Tutaj, o, z tej strony.
No dziwny błąd z tym zbieraniem kamieni, naprawdę. Jestem ciekawy w ogóle, co poprawili twórcy gry, bo ogólnie to przed tą nagrywką miałem kolejną aktualizację. No dobrze. Ja zabiorę się teraz pomalutku za sianie oraz w międzyczasie może coś tam, jakiś kontrakcik wykonam, także no. Trochę sobie tak popracuję jeszcze. Mamy kolejne osiągnięcie. Trzeba myśleć o tym, co przyniesie przyszłość. No to idealnie, super fajnie i mogę wam powiedzieć, że tak sobie siedzę, zamyślony i tak nagle osiągnięcie i mówię, o nie, trzeba włączyć nagrywanie. I tak właśnie zrobiłem, bo ogólnie to teraz nie widzę OBS-a na widoku i teraz też patrzę, co ludziska pisze na Discordzie i tak <laughs> właśnie zerkam. No i tak niespodziewanie sieję, sieję i tak nagle, no proszę bardzo, osiągnięcie kolejne wbite. No proszę, jak się ładnie złożyło. No ogólnie tutaj mam prawie już posiane i jak będę miał posiane, to pewnie nawożę nawozem, żeby była pierwsza warstwa oprysku zrobiona. I potem zanim tamten pracownik pozbiera tamte kamienie na polu numer 45, jak dobrze widzę, to trochę czasu jeszcze minie. To ja się zabiorę za jakikolwiek kontrakt. I proszę bardzo, mamy 5:47, czyli poranek się tak jakby tak stał. A tutaj ja się męczę jeszcze z tym sianiem. Jeszcze jeden przejazd mi tutaj został, jak dobrze widzę. A jeśli chodzi o kamienie, to tutaj już ma większość pracownik pozbierane. A tutaj są takie pojedyncze sztuki, które nie powinni tutaj w niczym zaszkodzić. Więc no jest spoko, spoko. I tak pomyślałem, że jak dojdziemy do takiego 10. odcinka, nie wiem, który to jest odcinek, słuchajcie, z Farminga, ale jeśli dojdziemy do 10. odcinka, no to już będzie trzeba tutaj umyć maszyny, bo są naprawdę zasyfione, a już nie wspomnę o kombajnie. Także no taki oto info, o, to chciałem wam przekazać. Mam nadzieję, że tutaj prosto sieję. Ale widać tą glebę, nie no fajnie się gra, fajnie, fajnie. Są same plusy. No i działamy tutaj z opryskiem, no i musiałem tam zahaczyć z tym siewnikiem. Teraz muszę jakoś wycofać. Tutaj nawet przyczepę zahaczę, jak inaczej nie wycofam dobrze. Ech, zawsze ja muszę tak cofać. Dobra, udało się na szczęście. I opryskujemy, słuchajcie, pole, o ile będę mógł, bo nie wiem teraz. Zaraz zobaczę, ale pewnie tak. Nawożenie i za chwilę zobaczymy. Będzie inna teksturka? Będzie inna teksturka, tak jest. Ale tej wody prawie nie widać, nie?
Tej wody. W poprzednich częściach farminga to wyglądało trochę takie inaczej, takie bardziej, kurde się nie mogę wysłowić, bardziej takie białe. A teraz, no wam powiem, że jeszcze inaczej to wygląda. No, jakby nie było. No, tam jeszcze nie mogę mu nic tam posadzić. No nie no, będę musiał czekać. Będę musiał poczekać i muszę chyba robić jakiś kontrakt, bo inaczej to nic z tego nie wyjdzie. Chociaż tak to połowę już bym mógł tam coś tam zasadzić, ale i tak nie mogę, bo muszę poczekać i muszę przyspieszyć czas, aby się przespać, ponieważ jak ja bym miał teraz sadzić jęczmień, to nie mogę, bo muszę poczekać do września. Więc taki malutki minus, ok. Składam sobie opryskiwacz i jadę pobawić się jakimś kontraktem. Zanim jednak uda się do tego kontraktu, spojrzę sobie właściwie teraz na przyczepy i na lawetę, albo na... Nie no, bardziej na lawety mi się wydaje. Chyba. Bo nic innego tutaj nie widzę. Prędzej lawety. I tutaj my mamy za pomocą tej maszyny mogę przewieźć inne pojazdy, ale także bele, mam nadzieję. Inne pojazdy, inne pojazdy. A i nie ustaw wstecz. A jest coś tutaj do przewiezienia bel? Czy nie ma? No to wcześniej nie zwróciłem uwagi. A tutaj coś jest? Różne? Raczej nie. Nie zwróciłem prędzej na to uwagi. Taśmy, aha, to są te taśmy, to nie. Zimowy to nie. A gdzieś tutaj były przyczepy. Przyczepy. To bel bym chciał bardziej. Co to jest? Aha. Ok. Ale przyczepy to bel? Nie widzę. Zwierzęta. Dobra, nic innego nie widzę. Także prawdopodobnie to będzie to to. Ta laweta za 15 tysięcy, bo tak sobie pomyślałem, słuchajcie, że tutaj nic innego nie pasuje. Jak i tylko Przewieźć te belki, które będę miał już gotowe i załadowane. Także no, nie chciałbym za bardzo robić sobie pod górkę i mi się wydaje, że to, co ja mam na myśli teraz, to mi się uda to zrealizować i zobaczymy, gdy zrealizuję ten kontrakt. Tam pracownik niech sobie tam zbiera te kamienie, a ja sobie tutaj wykonam ten kontrakt z koszeniem trawy. Bo zasadzić potem na tamtych dwóch małych polach to jest tam maksymalnie 10 minut pracy na jednym polu. Także no ja zasuwam na łąkę. Dobra, ile tutaj będzie bel? Nie wiem, popatrzcie, jakie to pole jest małe. To pole jest takie małe, że wątpię, że tutaj chociaż wyjdą 4 belki. Może, mogę się mylić. No ale to jest tylko takie moje podejrzenie. Więc no, do końca pewny ja nie jestem. No ale tutaj w ogóle nie ma pracy na 10 minut. Jest normalnie objazd w 2 minuty, ani nie. No chyba wyślę jeszcze wjadę i źle skoszę urywek trawy, ale to spontanicznie kiedy się zdarza. No ale jestem ciekaw. No i 5000 za takie pole? No, może. Dobra, zanim będę zbierał te belki, to teraz zobaczymy, jak sobie tutaj pracownik radzi. No można powiedzieć, że ogarnia sprawę, ogarnia. Poza odcinkiem zobaczę, co z tymi kamieniami robić. No ale będzie trzeba i tak się przespać, bo nie będę mógł posadzić ani jęczmienia, ani pszenicy. Póki co. A inne tutaj kukurydze i tak pierdoły inne sadzi się w marcu, kwietniu. Dopiero. No okej. Rozumiem. Dobrze. Okej, dobra. Ja przyjadę teraz, <clears throat> teleportnę sobie ten traktorek do sklepu, tak jak to robię zawsze teraz ostatnio, aby przyspieszyć troszeczkę pracę. Tepanko. I teraz sobie zabieramy ten traktorek i zabieramy ostatnie widły, które są tam i kończymy ten kontrakt z tą trawą. A w kolejnym odcinku pewnie dalej będzie sianko i pewnie będą już tutaj wykopki ziemniaków czy buraków, co ja tutaj mam. Ojejku, jeszcze mi się gra zlimanizowała. Zbiory plonów. Ziemniaki. Okej. Czyli już wiemy, co będziemy robić. Mam przeczucie, że tędy jeszcze nigdy nie jechałem z belkami, także no tędy się przejadę. Nie wiem, co to są tutaj za okolice. Ale się tędy przejadę, po czemu nie? Jakiś tutaj człowiek idzie. Pomocnik też zakończył pracę, cieszy mnie to bardzo, ale my zasuwamy skrótami do miejsca rozładunkowego i kończącego kontrakt. I mam nadzieję, że ja tutaj nie zawisnę nigdzie, bo jak zawisnę, to będzie klepa.
O Boże, jakąś ścieżkę tutaj wybrałem dla pieszych. No nieźle. No nieźle, nieźle. Tutaj chyba mogę przejechać. Te piesze też szybko chodzą. Jakby nie patrzeć. Gdzie ja tutaj mam jechać? Aha. Tutaj do góry, tak. Właśnie to tak chciałem wam pokazać, że takie miejsca, w których jeszcze mnie tutaj nie było. Czy dam radę pod górkę podjechać? Powinienem dać. O ile się nie zaklinuje, no właśnie. Czy dam radę tak? Obok jakoś? Udało się. Tutaj koło jakiegoś pola przejechałem, okej. Ale te tereny są, jak tutaj kombajn to będzie kosił w przyszłości, to ja pierdziu, naprawdę. O ile w ogóle da się tak kosić, bo te pola są tutaj nieponumerowane. Także no nie mam pojęcia. Dobra, jedziemy tu tędy, skrótami. To pole też chyba nie jest moje. Ani nie będzie moje, bo nie jest na mapie oznaczone. Czy ja jestem w stanie tutaj jakoś przyjechać? Nie, bo to jest rzeka. Ale tam jest jakaś droga. Zauważyłem. Jejku, kiedy ja się dałem? O kurde, ty. Nie wiedziałem, że ja się tędy dałem. Chyba tam radę. Dobra, tam jest most, widzę. Dobra, trójeczkę i tempomat i jedziemy na most. To chyba niepotrzebnie, co? Czy jak to tam było? Gdzie ja jestem w ogóle na mapie, bo ja nie widzę. Aha, tam, dobra. Czyli ja tam naokoło jechałem, spoko. Dobra, już myślałem, że coś tam popsułem, albo się gdzieś tam gdzieś tam na mapie się zgubiłem. Ale jednak nie. Pracownik skończył zbierać kamienie. To poza odcinkiem pewnie zasieję sobie pszenicę i jęczmień. Wykonam sobie pewnie jakieś kolejne kontrakty dla większego zarobku. I pewnie w kolejnym odcinku będziemy już kosić. Tak przynajmniej mi się wydaje. Więc skończmy sobie już teraz ten kontrakt. Dojechałem na miejsce. Tutaj mamy zrobione. Teraz pytanie. Chcę wejść na stację Your Farms Market. Czy to jest to?
Czy ja miałem tam dalej jechać? I kontrakt będzie nieudany. Całkiem możliwe. Wiejski tatrak. Handlarz ze zwierzętami. I chyba się pomyliłem. Tutaj. Proszę bardzo, się pomyliłem. Kurka. Aby mi zaliczyło tylko ten kontrakt. Bo jak nie, to ja mam po kontrakcie i stracony czas mam. I zrobiłem kolejny błąd, którego się nauczę w tym odcinku na pewno. Bo miałem tutaj i tędy jechać i dopiero tam. To jedźmy sobie, już nie będę tutaj robił cięcia. To jedźmy sobie w tamto miejsce. Kurde no, szkoda tej belki. Obawiam się, że przez tą belkę to kontrakt będzie nieudany. Będę musiał wszystko od nowa robić. Szkoda. Wielka szkoda. I tak, to jest właśnie to miejsce. Tu miałem przyjechać. Pomyliłem, słuchajcie, strony. Ale kurde, narobiłem teraz bałaganu. Tu tędy się jeździ. To jest jakieś inne w ogóle miejsce widzę. Tak, inne miejsce. Tu już raz byłem z kostkami, a nie z belkami. I jak? Zaliczy mi to? Dzięki Bogu, że się udało. Jednak twórcy nad tym pomyśleli, że pomysł się pomylić i tutaj podjechać. Super, że o tym pomyśleli. Fajnie, fajnie. Dobrze. Czyli co? Jeden kontrakt mamy zaliczony. Pracowanie PL ukończony. To właśnie było za 8000. Ładna kwota to była. Koszt wypożyczenia. To są kontrakt, ok, zwrot kosztów. Brakuje zbiorów 0. Odbierz. Mamy. Czy mamy tutaj jakiś fajny kolejne zadanko? Nie widzę tutaj nic. Wow. Za 50 tysięcy? Ty, no. 70 pole, tak? Czekajcie, ja sobie to ogarnę. Za 50 tysięcy wy to kumacie? Wow. Oczywiście, że biorę. Te 2000 w porównaniu do wynagrodzenia? Ja to robię. Ale tutaj posypie się kaski przy tym. To w kolejnym odcinku kury będą chyba realizowane. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo siać już tutaj nie będę, siać będę poza odcinkiem, posieję sobie poza odcinkiem. Ciebie też sobie ogarnę poza odcinkiem, bo ty tutaj masz jak?
Już tutaj ten trochę kamieni zostało, to ja sobie to zrobię. No ale w porównaniu te kontrakty się opłaca. Nawet się zastanawiam, czy czasem pracownika nie zatrudnić do tych kontraktów. Zobaczymy, jak on będzie zabierał za to pieniądze. Ale cóż, w tym odcinku to ja wam podziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22 już wkrótce. Cześć!